Co chce pan zmieniać w mieście, że zdecydował się pan na udział w wyborach? Co się nie podoba panu w działaniach burmistrza Kruszewskiego, że stwierdził pan, no jednak trzeba przejąć ster i ja tym pokieruję?
Są dwa tak naprawdę główne powody, dla których zdecydowałem się wystartować. Przede wszystkim to, iż Józefów troszeczkę stawiając jakby na rozwój infrastruktury, chodniki, kanalizację, wodę, zapomina o tym, co dla Józefowa jest najważniejsze, czyli o ludziach. Bardzo wiele inicjatyw oddolnych tak naprawdę nie znajduje u nas rozwinięcia. Tu u nas mieszka bardzo wielu pasjonatów, których nie potrafimy wykorzystać, wyeksponować. Oni na pewno by promowali nasze miasto i stwarzali, by stało się ono wyjątkowe. To jest jedna rzecz. Tracimy też powoli charakter właśnie ten leśny poprzez nastawienie na nowych mieszkańców, którzy tak naprawdę sprowadzają się do Józefowa tylko po to, by wygodnie mieszkać. A drugą sprawą, jeśli chodzi o inwestycje, wydaje mi się, że można to wszystko zrobić lepiej i taniej. U nas troszeczkę planowanie kuleje. Jako członek komisji rewizyjnej wielokrotnie kontrolowałem inwestycje u nas przede wszystkim i brak takiego u nas harmonogramu. To się nawet widzi przy realizacji budżetu. Bardzo wiele inwestycji spada na kolejny rok, ponieważ w grudniu spadł śnieg, co jest ogromnym zaskoczeniem. A wystarczy zrobić harmonogram i tam wiadomo, ile czasu potrzeba na przygotowanie dokumentacji, uzyskanie pozwolenia na budowę, wyłonienie przetargu. U nas się wrzuca wszystko do budżetu i albo się uda, a jak nie, to się dokończy w przyszłym roku. W dodatku chyba nie ma w Józefowie takiej inwestycji, do której nie byłby tworzony protokół konieczności, pojawiały się roboty dodatkowe i na ogół wykorzystywane są one w maksymalnej wielkości dopuszczonej przy umowie. I wydaje mi się, że to planowanie i pilnowanie jakby realizacji zadań, które się wpisuje do budżetu, można by było zdecydowanie poprawić.
Panie Pawle, teraz takie pytanie może troszkę z innej beczki. Gdy miał pan postawić jakieś pieniądze na swoje zwycięstwo w wyborach, to nie wiem, zostawiłby pan dom, nie wiem, sprzedałby pan samochód, czy jednak byłyby to niższe pieniądze? Jak pan ocenia w tej chwili swoje szanse?
Znaczy, wydaje mi się, że szanse rosną z dnia na dzień. Nie jestem hazardzistą, na pewno nie postawiłbym tego, co mam najcenniejsze, czyli dom rodziny. Na to wiem, czy nie wygram.
Ja już panu powiedziałem, że wybór kandydowania na burmistrza dla mnie był bardzo trudny. Wydaje mi się, że mam coś do zaoferowania temu miastu. Wspominałem o tym moi przyjaciele i, że tak powiem, zdecydowałem się udowodnić, że oddany głos na mnie to dobry wybór. I dlatego proszę o wsparcie. Wydaje mi się, że z dnia na dzień to poparcie jednak wzrasta. Mamy problemy, by dotrzeć do ludzi. Trudno jest zorganizować spotkanie. Ograniczony jest dostęp do informacji. Mamy informacje przekazywane chociażby w gazetkach tych WOT.
Mhm.
Bardzo często jak pan idzie do sklepu, widzę, że one są albo zabierane, albo zrzucane gdzieś tam.
Mhm.
My raczej staramy się tego nie robić. Nie bronimy dostępu ludziom do informacji. Wydaje nam się, że demokracja na tym polega, by ludziom dostarczyć jak najwięcej rzetelnej informacji i zaryzykować trochę i dać ludziom świadomy wybór.